Pamiętacie, jak kiedyś wam chatę pokazywałem? Teraz wam pokażę, jak te ludzie w Polsce zrujnowali kurwa dom. Ten dom był zrujnowany, ale nie aż tak bardzo. Teraz wam pokażę, jak bardzo zrujnowali. Zobaczcie. Debilizm ludzki polski nie zna granic. Nie zna granic debilizm polski ludzki. Polacy, szczególnie kurwa na wsiach, to takie debile, że się w pale nie mieści. Tylice to kurwy, złodzieje, narkomani i wszystko co kurwa najgorsze. Zobaczcie, co kurwa zrobili. Zobaczcie. Drzwi wyrwane, wszystko rozpierdolone. To właśnie potrafią Polacy. Polacy tutaj kurwa z tych terenów to są prosowieckie kurwy. Prorosyjskie kurwa. To Ukraińcy czy tam chuj wie kto to kurwa był tutaj. Ros Rosjanie tu kiedyś mieszkali kurwa. Tam w tych Tylicach. I to kurwa tak zostało, takie kurwa nasienie. Ale żeby wyplenić takiego Rosjanina skurwysyna, to by trzeba było go zabić po prostu. I tyle. No. Takiego skurwysyna z Tylic to by trzeba było zabić. To trzeba być skurwysynem, żeby zniszczyć dom, co nie? To trzeba być skurwysynem i że głowa boli. Ale to tylko ci ludzie z wioski, z Tylic, kurwa, potrafią robić takie rzeczy. To są kurwa prorosyjskie kurwy pierdolone. I to trzeba odstrzelić. Tego się nie da nic zrobić. To, to dasz do więzienia, to się będzie później mściło. To powinno się odstrzeliwać. Zobaczcie, wszystko. Co tylko kurwa stało, to wszystko rozjebali. To był kiedyś fotel. Widzicie? Zajebali ten fotel. Hmm. Nie, rozjebali ten fotel. To kurwy pierdolone. To kurwy takie, że się w pale nie mieści, kurwa. Ale to tak jest na tej ziemi. Jeden człowiek dba, drugi niszczy. No to ten, który dba, powinien, kurwa, co zrobić? Zajebać tych, którzy, kurwa, niszczą.
Całą rurę wypruli, kurwa, debile jebane. Patrzcie. To są kurwy stylic, kurwa. To są mędy społeczne, kurwa. Karać to mało. Ja bym to jeszcze, kurwa, łapę upierdolił takiemu skurwysynowi. Właśnie. Za zniszczenie mienia o wyższej wartości bym upierdolił łapę. I to by trzeba było zrobić w Polsce. Korwin-Mikke ma rację. Tu trzeba przywrócić karę śmierci. Over, over.